These old branches.
The coat.
Oh, Susan, you're on my foot!
Oh, Peter,
Let me shoving.
I'm not on your coat!
Stephen King napisał nową książkę. Nie, żeby to było coś wielce szokującego. Robi to dość regularnie od wielu, wielu lat. I pewnie większa część z Was wie, że taką książkę napisał, bo to była dość głośna premiera, a nawet jeśli nie wiedzieliście, no to <laughs> już wiecie. Baśniowa opowieść to była książka, na którą czekałem mocno i równocześnie wydaje mi się, że to jest książka od tego autora, którą przeczytałem najszybciej po premierze. Wydaje mi się, że żadnej innej książki Kinga tak szybko nie skończyłem po tym, jak ukazała się ona na rynku. Tutaj duża zasługa wydawnictwa Albatros, które zgodziło się przesłać mi egzemplarz do recenzji. Wielkie dzięki oczywiście. I wydaje mi się, że sama recenzja nie będzie jakaś bardzo długa, bo może zabrzmi to trochę brutalnie, ale chyba nie ma aż tak bardzo o czym gadać. Baśniowa opowieść jest dobrą książką, ale nie mogę też powiedzieć, żeby cokolwiek mi jakoś, wiecie, urwała, ale o tym sobie pogadamy. Cześć, ja jestem Tomek, a to będzie recenzja baśniowej opowieści Stephena Kinga. Zacznę trochę od czegoś innego, czyli od tego, że na rynku są dostępne dwie wersje tej książki. Wersja ilustrowana i wersja bez tychże ilustracji. I powiem szczerze, że nie sprawdzałem, czy obecność ilustracji w książce, w naszym polskim wydaniu jest przypisana do twardości oprawy, czyli do tego, że edycja z twardą oprawą te ilustracje ma, a edycja z miękką ich nie ma. Jeżeli ktoś z Was wie, to może napisać w komentarzach. Ja dostałem wersję bez ilustracji i nie przeszkadza mi to specjalnie. Wyszukałem sobie te ilustracje w internecie i są całkiem klimatyczne, podobają mi się. Trochę mi się one skojarzyły z jakiegoś powodu z ilustracjami w Narnii, chociaż te z baśniowej opowieści są dużo bardziej szczegółowe, ale no do rzeczy. Chodzi o to, że żebyście zwrócili sobie uwagę, co kupujecie, bo jeżeli chcecie mieć to pełnowartościowe, ilustrowane wydanie, to zwróćcie sobie uwagę, żeby na okładce był napis edycja ilustrowana. To jest dość istotne. A jeżeli chodzi o samą książkę, ona była w zasadzie od samego początku reklamowana jako Stephen King ponownie piszący fantasy, czy też powrót Stephena Kinga do książek fantasy, pierwsza książka fantasy od czasu Oczu Smoka. Ja do tego podchodziłem tak z taką umiarkowaną pewnością, szczególnie im bliżej premiery było. No i chyba nie zszokuję nikogo, jeśli powiem, że to nie jest klasyczna powieść fantasy, to nie jest powieść, w której, w której od początku jesteśmy w tym magicznym, kompletnie nierealistycznym świecie. To jest portal fantasy. A jakby się tak uprzeć, to Stephen King pisze portal fantasy dość często, mimo że o tym się tak często nie mówi, ale jednak sporo jego historii ma w sobie jakiegoś rodzaju magiczne, tajemnicze przejście, które prowadzi do świata, no zwykle jakiegoś takiego wyjętego z koszmaru, ale coś takiego było na przykład w Talizmanie, coś takiego było chociażby w Rose Mother. I jest tych książek jeszcze trochę, nie będę mówił o nich, bo to mógł być spoiler. W dużej ilości tych książek ten motyw nie jest obecny od samego początku i nie jest aż tak oczywisty, ale no myślę, że na przykład moglibyśmy dyskutować, czy Dallas sześćdziesiąt trzy to nie jest portal fantasy, no bo tam mamy to przejście, które cofa w czasie, zależy jak podróże w czasie chcemy traktować. Jeżeli chodzi o fabułę. No więc nasz główny bohater ma na imię Charlie, poznajemy go, kiedy ma bodajże siedem lat. E, mieszka sobie on ze swoją mamą i tatą, e, no ale jak to zwykle w przypadku bohaterów Stephena Kinga bywa, e, no musi go spotkać jakiegoś rodzaju tragedia. I w tym konkretnym przypadku tragedia polega na tym, że przestaje on mieszkać już ze swoją mamą, dlatego że ona zostaje, chciałem powiedzieć zamordowana, ale to nie o to chodzi. Ginie ona na moście, ginie w wypadku. I też weźcie pod uwagę, że ten zarys fabularny, który wam tutaj przytoczę, to jest pierwsze mniej więcej siedemdziesiąt stron. Ta książka ma stron prawie siedemset, czy też siedemset jeden chyba, to jest tak mi się kojarzy. Ale no coś muszę powiedzieć. I ojciec naszego bohatera nie radzi sobie z tą śmiercią najlepiej. Dość szybko zaczyna pić i taki stan trwa przez wiele lat. W końcu nasz bohater zaczyna się modlić i mówi, że jeżeli ojciec przestanie pić, to on zrobi wszystko. To znaczy, jeżeli Bóg mu coś wskaże, da mu jakiś znak, to on to zrobi. I faktycznie sytuacja się poprawia. Oczywiście no nie jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale ten sygnał od Boga, powiedzmy, nadchodzi w momencie, kiedy pewnego dnia nasz bohater słyszy bardzo donośny i zawodzący skowyt psa. Okazuje się, że pewien starszy mężczyzna spadł z drabiny. Charlie no, de facto ratuje mu życie, dzwoniąc po karetkę i tak zawiązuje się bardzo nietypowa przyjaźń pomiędzy Charliem, tym starszym mężczyzną e, oraz psem. I to jest punkt wyjściowy dla tej historii. Jedyne co powiem, to jest to, że po pewnym czasie, i to możecie wiedzieć z opisu, nasz bohater przenosi się właśnie do tego dość fantastycznego świata. Jak do tego dochodzi, dlaczego do tego dochodzi, co on tam robi, tego już nie powiem. Myślę, że taki zarys fabularny powinien wam wystarczyć. Baśniowa opowieść podobała mi się. To była dla mnie dobra rozrywka, nie będę tego ukrywał, e, aczkolwiek była to też dla mnie rozrywka z pewnymi problemami. Wydaje mi się, że problemem największym, e, taką rzeczą, która może przeszkadzać dużej ilości osób, to jest konstrukcja tej książki. To znaczy, jeżeli ktoś podchodzi do tej powieści z takim nastawieniem, że przeczyta sobie książkę fantasy, to pierwsza część tej książki, pierwsze powiedziałbym dwieście do dwieście pięćdziesiąt stron, jakieś trzydzieści do czterdzieści procent, to może być dla niego część dość nużąca, dlatego że ta część książki to są kingowskie okruchy życia. To jest powieść obyczajowa, to jest coming of age story i Stephen King to umie pisać. Potrafi pisać to bardzo dobrze, potrafi kreślić wiarygodnych bohaterów i potrafi rzucać na nich takie nieprzyjemne rzeczy, że nam na nich zależy. I tutaj to też działa. Ja lubię kingowskie okruchy życia i też jako osoba, która przeczytała większość książek Kinga, byłem na to poniekąd przygotowany. I o ile otwarcie tej książki, te pierwsze pięćdziesiąt sześćdziesiąt stron jest bardzo dobre, bardzo mocne, sam opis śmierci matki głównego bohatera jest fantastyczny, znaczy jest obrzydliwy, jest przykry, jest bardzo mocny i świetnie działa jako ten pierwszy hak, który wciąga cię w historię. Później dostajemy coś na zasadzie mm, takiego wątku, który wydaje mi się często pojawia się w filmach. Nie wiem, mi się on osobiście kojarzy z takimi filmami dla młodzieży lat dziewięćdziesiątych, czyli ten motyw e, odludka, starego dziada, który jest dla wszystkich wredny, którego nikt nie lubi i który w pewnym momencie nawiązuje relację z jakimś jednym pojedynczym człowiekiem i ten człowiek go zmienia. Także tych elementów możecie się spodziewać w pierwszej części tej książki. Nie ma tu prawie w ogóle elementów paranormalnych, są delikatne, takie wink-wink, wiecie, mrugnięcia okiem, delikatne sugestie, ale takiego twardego fantasy przez pierwsze trzydzieści procent tej książki praktycznie nie ma. No ale w pewnym momencie oczywiście nasz bohater się przenosi do tegoż fantastycznego świata i wtedy zostawiamy ten wątek realistyczny praktycznie totalnie w tle. Ten wątek fantastyczny wtedy się staje bardzo mocno, bardzo ewidentnie tym wątkiem głównym i Stephen King w tym świecie fantastycznym wprowadza sporo nowych postaci. Nie będę wam mówił to, co tam się dzieje. Wydaje mi się, że to, co możecie znaleźć w opisie tej książki, czyli ten motyw walki dobra ze złem, powinien wam wystarczyć jako taka podstawowa wiedza przed rozpoczęciem tej książki. To nie jest tak proste, jak może się wydawać, ale jest to wystarczające. I mi się bardzo podobał ten świat. To znaczy, to jest świat trochę właśnie taki baśniowy i trochę lovecraftiański, jest trochę taki właśnie magiczno-baśniowy, trochę straszny. Bardzo mi się podobał, jest bardzo plastyczny. I z tego, co kojarzę, dość szybko ktoś, jakieś, jakaś wytwórnia wykupiła prawa do ekranizacji tej książki. To nie jest nic jakby szokującego, bo studia wykupują je bardzo szybko, ale to nie oznacza, że wiecie, te filmy powstają od razu. Z tego, co kojarzę, jakieś studio dość szybko wykupiło prawa do ekranizacji Ręki Mistrza, a tej, tego filmu ciągle nie ma. Ale jakby ktoś miał duży budżet i chciał ten świat przedstawić, to jestem bardzo na tak, bardzo bym chciał to zobaczyć. Jeśli chodzi o bohaterów, to jest naprawdę solidnie. Charlie jest bardzo dobrym protagonistą. Nie jest to może jakiś, wiecie, najbardziej charyzmatyczny bohater Kinga, ale zawsze byłem pod dużym wrażeniem tego, jak dobrze King pisze młodych bohaterów. Charlie nie jest tutaj, wiecie, siedmiolatkiem. Większa część tej historii dzieje się, kiedy nasz bohater ma lat siedemnaście, więc już no młodym mężczyzną jakby nie było. Ale tak jak już powiedziałem poniekąd wcześniej, przez to wszystko, co mu się przytrafia, ciężko mu nie kibicować. Troszkę mniej podobały mi się te postaci z tego fantastycznego świata. Wydaje mi się, że one nie są aż tak mocno rozwinięte, jak mogłyby być, ale nie czarujmy się. Charlie to Charlie, jego ojciec to jego ojciec, jakieś wróżki, to, to nie jest istotne, bo jest jeden klucz, jedna najważniejsza i najlepsza postać w tej książce i to jest radar. I możecie teraz zapytać, jaki kuźwa radar? O czym ty do mnie mówisz, człowieku? E, mówię o psie.
Mówię o psie, który swoim wyciem uratował swojego pana. I to jest najlepsza postać tej książki. Stephen King napisał fantastycznego psa, jakkolwiek dziwnie to może zabrzmieć. Może to jest kwestia tego, że ja mam ogromną słabość do zwierząt na papierze, tak dobrze napisanych. Przeuroczy jest to pies i ciężko go nie kochać, jak to w sumie jest normalnie z psami. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś miał takiego, wiecie, psa, staruszka właśnie, to może mu się parę razy zakręcić jakaś łezka wokół. Ja nie miałem, ja miałem żółwia i byłem z tego zadowolony. Ale Radar jest cudownym psem, absolutnie i całym sobą ją uwielbiam. Wydaje mi się też, że ta książka jest w dużej mierze takim ukłonem, listem miłosnym w kierunku, w stronę dzieł, które Kinga inspirowały przez lata. E, takim chyba najbardziej ewidentnym nawiązaniem, czy też wspomnieniem w zasadzie w wielu momentach, jest książka Bradbury'ego, czyli Something Wicked This Way Comes. Zawsze zapominam polskiego tytułu i chyba sobie go nie przypomnę tak na szybko, więc pewnie wam go gdzieś tutaj wkleję. Jest sporo naprawdę ewidentnych nawiązań do Lovecrafta, czy do baśni. E, to jest dość oczywiste. Ja z baśniami nigdy nie dorastałem jakoś mocno, e, ale jest tego też sporo. Niektóre są oczywiste, niektóre są bardziej ukryte. Wydaje mi się, że jak ktoś jest czytelnikiem, który lubi sobie szukać takich rzeczy, to się będzie bawił dobrze. Oczywiście są tu też nawiązania do innych książek Kinga, jak to zwykle w jego multiversum bywa. Jest Cujo. No i też, jeżeli ktoś czytał Mroczną Wieżę, to myślę, że parę razy się uśmiechnie. Ja się uśmiechnąłem, mimo że, jak już powtarzałem parę, parę razy, nie jestem ogromnym fanem Mrocznej Wieży. Nawiązania są ewidentne, ale nie są ordynarne. To nie jest zrzynka. To jest właśnie bardziej taki ukłon. Chociaż też powiem szczerze, że jak dość szybko padło tutaj nazwisko Trumpa, to się bałem, że będzie drugi Billy Summers, bo tam to po prostu w pewnych momentach Stephen King chyba roast Trumpa pisał. I jakby może go nie lubić, ale no ja czytam książkę nie dlatego, żeby ktoś roast, roastował mi, wiecie, Donalda Trumpa. <laughs> Tutaj tego nie ma, na szczęście. Aż tak. Wydaje mi się, że to jest dobra książka na początek przygody z Kingiem, bo nie musicie czytać nic innego, żeby tę książkę zrozumieć i bawić się dobrze. To nie jest bezsenność, gdzie bez kontekstu Mrocznej Wieży ta książka będzie nudna, męcząca. Jak czytaliście więcej, to wyłapiecie nawiązania, ale nie musicie czytać nic poza tą jedną książką. Bo jest tutaj też sporo motywów, które King powtarza często, to nie jest jakaś bardzo oryginalna powieść. Natomiast sam ten element fantastyczny wydaje mi się dość świeży, szczególnie że ostatnie książki Kinga to było, wiecie, Billy Summers, później, co prawda Instytutu nie czytałem, ale myślę, że mogę polecić tę książkę na początek. To nie jest tak, że uważam, że to jest najlepsze miejsce, żeby zacząć przygodę z Kingiem. Nagrałem o tym film, ale trochę się boję go polecać, bo yy, no dawno go nie oglądałem. W zasadzie nie oglądałem go w ogóle, bo nie lubię oglądać swoich starych filmów, a jeszcze filmów z początków mojego nagrywania to już w ogóle. Jeżeli ktoś lubi wszystkie książki Kinga i czyta je nałogowo, no to myślę, że nie muszę nic mówić. I tak tę książkę przeczytacie. I to jest naprawdę dobra książka. Nie jest niczym wybitnym.
niczym jakoś wielce odkrywczym, ale jest dobrą książką, jest dobrą rozrywką. Jeżeli ktoś ma taki stosunek do twórczości Kinga, że czasami męczą go te jego remiksowane motywy, no bo Stephen King ma tak, że on ma te kilka, kilkanaście motywów, które lubi sobie remiksować i wrzucać do kolejnych książek, to może nie będzie się bawił aż tak dobrze, ale ciągle myślę, że wyjdzie koniec końców zadowolony. I tak teraz przyznam szczerze, że odpaliłem sobie Wikipedię i tak patrzę na książki Stephena Kinga z tych ostatnich lat i czy baśniowa opowieść podobała mi się bardziej niż Billy Summers? Tak. Czy podobała mi się bardziej niż później? Wydaje mi się, że odrobinkę, ale to jest dość porównywalny dla mnie poziom, ale podobała mi się bardziej niż Outsider, głównie ze względu na to, że druga połowa Outsidera była moim zdaniem wyraźnie słabsza. Podobała mi się zdecydowanie bardziej niż Śpiące Królewny, które do dzisiaj są moją najmniej lubianą powieścią Kinga. Podobała mi się bardziej niż trylogia o panu Mercedesie, więc wydaje mi się, że mogę powiedzieć, że no jest to moja ulubiona książka Kinga od czasów Przebudzenia. Więc panie King, żyj pan sto lat, pisz pan cały czas, bo ja pewnie wszystko, co pan napisze, pochłonę. Co prawda jestem tak umiarkowanie pozytywnie nastawiony do tego, że pańską następną książką będzie prawdopodobnie książka Holly Gibney, która będzie miała dość istotny wątek pewnego wirusa, którego, którego nazwy nie wymówię, żeby mnie, wiecie, nie zdemonetyzowali, ale czekam. Dobra książka, nie zawiodłem się, bawiłem się dobrze. Myślę, że mogę wam spokojnie ją polecić. Było bardzo w porządku. I to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!